Często w komentarzach pod filmami z recenzjami kart graficznych, laptopów czy też komputerów pytacie, jak wyświetlić statystyki, które są widoczne w lewym górnym rogu monitora. Obejrzyjcie ten film do końca, a wszystkiego się dowiecie. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak w łatwy sposób możecie wyświetlić najważniejsze parametry czy też statystyki podzespołu Waszego komputera na ekranie monitora. Mam na myśli m.in. temperatury czy taktowanie procesora, karty graficznej, ilość klatek na sekundę i pokażę Wam także, jak zmierzyć wydajność Waszego peceta w grach. Wszystko to jest możliwe m.in. dzięki MSI Afterburner, dość potężne narzędzie, także pokażę Wam, jak je skonfigurować, żebyście mieli wszystko jak na dłoni. Program MSI Afterburner jest narzędziem darmowym i możecie go ściągnąć ze strony MSI czy też innych serwisów. Instalując program, proponuję Wam wybrać wersję anglojęzyczną, jako iż polska jest trochę zbugowana, co zresztą Wam za chwilę pokażę. Podczas instalacji koniecznie zaznaczcie okienko riva tuner, jako iż bez niego nie będzie możliwe wyświetlanie statystyk. Program mamy zainstalowany, ja od razu zmienię skórkę na jakąś bardziej czytelną. Do wyboru macie kilka, każdy z Was powinien znaleźć coś dla siebie. I zmienię także język na angielski, bo to, o czym mówiłem wcześniej, polski jest zbugowany i tak czy inaczej większość informacji wyświetlanych byłoby po angielsku. Na głównym interfejsie Afterburnera macie wyświetlane informacje o Waszej karcie graficznej, czyli taktowanie temperatury czy też wersję sterowników, jaka jest zainstalowana na Waszym komputerze. Tutaj też możecie podkręcić kartę graficzną, ale jako już nie jest to temat przewodni odcinka, nie będę się nad tym zbytnio zatrzymywał, bo jest to tak naprawdę materiał na osobny odcinek. Zresztą u mnie na kanale taki poradnik znajdziecie. W skrócie tylko powiem, że można zmienić tutaj limit TDP, czy też temperatury dla karty graficznej, zwiększyć taktowanie rdzenia i pamięci VRAM, jak i dać pełen zakres napięcia dla rdzenia GPU. Przejdźmy dalej. Jeżeli chcecie, żeby MSI Afterburner uruchamiał się razem ze startem systemu, musicie kliknąć zębatkę i zaznaczyć opcję Start with Windows. Ja również proponuję zaznaczenie okienka ze startem zminimalizowanym do paska zadań. Zanim przejdziemy do statystyk, to po drodze mamy zakładkę do ręcznego ustawienia wentylatorów na karcie graficznej. Także gdyby standardowy profil Wam nie odpowiadał pod kątem głośności czy też temperatur, to możecie sami ustawić własną krzywą dla wentylatorów. I w końcu przechodzimy do sedna sprawy. Najbardziej interesującą nas dzisiaj zakładką jest monitoring. Tutaj macie sporo parametrów nie tylko samej karty graficznej, ale także procesora, które możecie wyświetlić w statystykach.
Aby daną opcję monitorować w Riva Tuner, musicie najpierw ją zaznaczyć po lewej stronie, a następnie kliknąć poniżej Show on Screen Display. Ja wybiorę te najważniejsze parametry, jak temperatury karty, użycie rdzenia GPU, taktowanie rdzenia i pamięci, obroty wentylatorów na karcie, temperaturę procesora i jego użycie. No i oczywiście ilość klatek na sekundę, jak i czas ich renderowania, czyli framerate i frame time. Zaznaczę również wartość 1% low. Wiele osób pyta, co to w ogóle jest i co oznacza. Otóż jest to 1% klatek spadająca poniżej wartości minimalnej i tak naprawdę to ona jest większym wyznacznikiem płynności, a nie spadki minimalne. Przejdźmy teraz do programu Riva Tuner, gdzie warto pozmieniać kilka rzeczy. Pierwsza z nich to jakość wyświetlanych statystyk i tutaj proponuję wybrać opcję Raster 3D. Zalecam także włączenie tła pod statystykami, bo wtedy będą one lepiej widoczne na ekranie. Zmienić możecie również kolor wyświetlanych statystyk, jak i ich wielkość, a same statystyki umieścić w dowolnym rogu monitora. Uruchomię teraz grę i zobaczycie, jak wyglądają dane wyświetlane na ekranie. W pierwszej linii macie dane dotyczące karty graficznej, jak i temperatura, obciążenie, taktowanie rdzenia GPU, czy też obroty wentylatorów. W drugiej taktowanie i zużycie pamięci VRAM, dalej informacje o procesorze i pamięci RAM, a na końcu ilość klatek, jak i czas ich renderowania. I niby wszystko jest ok, ale panuje tutaj nieład i nie od razu wiemy, która wartość za co odpowiada. Dlatego też wróćmy jeszcze raz do MSI Afterburner i pokażę Wam, co zrobić, żeby ułatwić sobie życie. Wystarczy, że przy każdej wartości, która ma być wyświetlana, zaznaczycie okienko Override Group Name, a następnie wpisujecie dla poszczególnej funkcji odpowiednią nazwę. Macie pełną dowolność, byle wy byście wiedzieli, o co chodzi. Wejdźmy po raz kolejny do gry i zobaczcie, że wszystko teraz jest ładnie opisane, a statystyki są jedna pod drugą, co o wiele czytelniej wygląda. No dobrze, ale gdzie jest wartość 1% low, którą zaznaczyłem, aby się wyświetlała? Już Wam tłumaczę. Teraz musicie odwiedzić zakładkę Benchmark w MSI Afterburner, przypisać klawisze, które benchmark będą zaczynały i kończyły. Ja zazwyczaj używam Page Up i Page Down. Teraz podczas rozgrywki klikacie na klawiaturze klawisz Page Up, czy też inny, jaki przypisaliście, i raz, że widzicie wartość 1% low i minimalny klatkaż, który w międzyczasie zaznaczyłem, a dwa, dokonujecie w tym samym czasie pomiaru wydajności waszego komputera.
Aby zakończyć benchmark, klikacie klawisz Page Down, czy też inny, który ustawiliście i pomiar macie gotowy. Znajdziecie go w katalogu pliki programów x86, dalej przechodzicie do katalogu MSI Afterburner i klikacie w plik tekstowy benchmark. Tutaj podane macie wszystkie wartości od 1% low przez minimalne, średni i maksymalne FPS uzyskane w danej grze. Gdyby plik ten zawierał za dużo pomiarów i chcielibyście go wyczyścić, to w zakładce Benchmark w MSI Afterburner klikacie opcję Recreate Existing Benchmark Results Files. Następnie zastosuj i podczas kolejnego mierzenia wydajności poprzednie pliki zostaną skasowane. Pamiętajcie jednak, żeby po pierwszym pomiarze odznaczyć tą opcję, bo za każdym razem widzieć będziecie tylko ostatni rezultat. To jednak nie wszystko, co można zrobić za pomocą MSI Afterburner. Mianowicie w połączeniu z programem HWiNFO64 możecie wyświetlić jeszcze więcej statystyk. Tak naprawdę wszystkie dotyczące waszego komputera, czyli temperatury chipsetu, temperatury sekcji zasilania na płycie głównej, napięcia procesora, a nawet temperatury dysku twardego. I co ważne, ten program także jest darmowy. Wystarczy, że w HWiNFO64 klikniecie w zębatkę na dole, a następnie przejdziecie do zakładki OSD i możecie wybrać dowolne opcje, które Was interesują. Zaznaczacie przy tych wartościach Show Value in OSD, możecie wybrać, w jakiej linii i w jakiej kolumnie mają się one znajdować i czy ma być przy nich wyświetlana nazwa danej wartości. I tak na przykład, jeżeli chcecie, aby dane wyświetlane były jedna pod drugą, to w polu linia każdą następną oznaczacie kolejną cyfrą. Wracamy do gry i voilà, wszystkie wartości z programu HWiNFO macie dodane do statystyk. Oczywiście zarówno HWiNFO, jak i MSI Afterburner muszą być włączone i działać w tle, żeby statystyki były wyświetlane. Na dzisiaj to byłoby tyle. Jak macie jakiekolwiek pytania, czy też coś dla Was było niezrozumiałe, śmiało piszcie w komentarzach. W miarę możliwości na nie odpowiem. Jak Wam się film podobał, zostawcie łapkę w górę. Nie zapomnijcie o dzwoneczku, żeby być na bieżąco. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.